Dobry.
Jest dwudziesty dziewiąty październik, więc pierwszy dzień, niedziela po przestawieniu czasu. Dzień krótki, dzisiaj chyba słońce zachodzi, nie wiem, o szesnastej trzydzieści. Wybieramy się na rowerową wycieczkę, zrobimy sobie pętelkę po śląskich miasteczkach. Przejedziemy pewnie przez Bytom, między innymi przez Piekary Śląskie i zobaczymy, jaka jest piękna na Śląsku jesień.
Patrz.
Co tam jest? Co?
Tętnia.
Tężnia, o widzicie, tężnia w Czeladzi. Pierwsza atrakcja, Kasia już wypatrzyła. Tu w lewo.
Dobra, jak tam.
No właśnie. Możliwe, że to ostatnia wycieczka w sezonie, co? W lewo! No. <laughs> Widzę, że w Czeladzi chcą zrobić drugi Ciechocinek chyba. Kolejna tężnia. Jak odczucia?
Nic nie czuję.
Nic nie czujesz?
Tam wtedy jak byliśmy,
W Rybniku to tak aż parowało, nie?
paruje, no.
Ale tam trochę inaczej to było przemyślane. Mafia tu była.
No to ja nie wiem, czy my tu możemy wjechać.
Ja nie wiem właśnie też, czy możemy tu wjechać. Jaka to była mafia?
Trochę strach.
Meksykańska czy kolumbijska? Nie pamiętam.
Bez różnicy, ale może pojedziemy naokoło.
Bez różnicy. Musimy się dwa razy zastanowić, czy można tu wjechać. Buty jednak oznaczają zagrożenie.
Ryzykujemy.
Ryzykujemy.
Nie.
No coś pięknego. Czeladzkie strusie. Widziałem kiedyś to chyba na tym, u Burdel na kółkach. Kasia, dzisiaj jesteś mało mówna. Chyba się jeszcze dziecko nie obudziło.
Zostawiłam się na zimowy czas.
A właśnie, bo dzisiaj jest pierwszy dzień zimowego czasu. Takie skarby można znaleźć po drodze. Brakuje nam przy namiocie jednego, gdzieś zaginął na morskiej podróży, a Kasia znalazła na drodze. Mówi, że po nim przejechałem.
Może ktoś tu był rozbity.
Może. Nie ma jak wakacje w Czeladzi. Nie wiem, czy już jeszcze jesteśmy w Czeladzi, czy już żeśmy wyjechali. O, jest przystanek. Przełajka Brynicka.
Siemianowice Śląskie, punkt widokowy. <laughs> Przed chwilą lis tam pobiegł. Niestety nie udało mi się włączyć kamery, żeby go nagrać.
Ja widziałam tylko uszka.
Tylko uszka widziałaś?
Mhm. Nie wiem, po co wzięłam tą herbatę. Jest tak ciepło.
Jeszcze nie jest ciepło, bo jeszcze jedziesz w bluzie.
Już nie mam gdzie schować.
Ja ci mogę schować, mam pustą sakwę. Pijesz wodę?
Póki co.
Fajnie się bawisz. Jest, jest pani. Dzień dobry. Uh. <laughs> Widzisz, ile ta mała będzi? To tam, gdzie grilla robiliśmy kiedyś. Tu był kiedyś zapewne most. Dziwne uczucie, jak tu stoję. Że niby jestem tak daleko od tej krawędzi. Ale jakiś taki lęk jest, nie?
Lęk. Na rękach system.
Nie, nie staję tu na rękach. Jesteś w kolejnym mieście. Wiesz, jakie tym razem?
Mianowicie. To jest to najniebezpieczniejsze.
Nie no, Siemianowice już były. Teraz są piekary. Czas na krótką przerwę. Herbatka dzisiaj?
No jak już wzięłam, to trzeba wypić, chociaż jest tak ciepło.
No tak, to herbatka ciepła i jabłecznik dostaliśmy wczoraj od cioci. Jeżeli ciociu, jak to oglądasz, to pozdrawiamy i dziękujemy.
Pozdrawiamy. Dziękujemy, bo jest przepyszny. Zamiast batonika to jest dzisiaj.
No właśnie. I taki zupełnie inny, nie?
Herkules.
Herkules, takiego jeszcze nie widziałem. Co prawda treningu nie robimy, ale możesz zrobić jakąś recenzję małą.
Nie byłbyś sobą, jakbyś tu nie zrobił muscle upa.
Nie byłbym, no.
Małpka Kiki.
Fajnie tu. Herkules Kalistenik. Siłownia zewnętrzny kropka p l. Robimy jeszcze ocenę takich kółeczek. Takich jeszcze nie widziałem nigdy. Czy to w ogóle da się coś, czy nie? Jak myślisz?
W dotyku są takie całkiem spoko, ale...
Da się. Jest całkiem spoko.
Cześć.
Myślałem, że gorzej, ale daję radę. Chyba musimy kiedyś tu przyjechać na trening.
No, to jest jeszcze spoko.
Można sobie wejść, jak ktoś jest niższy. Chwycić się i bez podskoku podciągać na drążku.
Uważaj.
Co?
No, bo myślałam, że się będziesz podciągał, a tu jest taka rureczka.
Nie. Także następny trening tu w parku musimy zrobić.
Dobrze, to jesteśmy umówieni.
Bobrowniki! Popatrz, Kasiula, znowu ten bunkier. Polski schron bojowy. Izba Muzealna Obszaru Warownego Śląsk. Tu można to zwiedzać, nie? Ale trzeba się jakoś umówić. Jedziemy przez działki jakieś. I Kasia chce, żebym u nas jej tak powycinał krzaczki.
W przyszłym roku takie robisz, sprzęt już masz.
W przyszłym roku takie chłopki mam ci powycinać.
Tak, takie to ja szanuję.
Dobra, postaram się.
Pudlanie. No takie możesz zrobić.
Świerk kolacy srebrzysty. To chyba jest jakiś okaz. Ale tu pięknie, co? Dotarliśmy, Świerklaniec Park. I kiedyś mieliśmy przyjechać na trening na kołach. Na tej gałęzi by było jak znalazł. Szef kuchni to dzisiaj przygotował na obiad.
O, zapiekankę.
Wozisz całą brytwankę ze sobą.
Ty wozisz.
Foremkę.
Ja tylko wymyślam.
Mhm. No tak, ja słyszałem, że na rower to trzeba się pakować jak najlżej.
No to przecież lekkie jest.
Co to jest? Zapiekanka?
Z mięsem mielonym i z ziemniaczkami. I takie tam jeszcze.
No smacznego.
Dodatki smacznego.
Tak wygląda w środku.
Marchewka to jest.
Marchewka i groszek jeszcze jest.
Są różne marchewki.
Nawet czarna.
Czarna nawet. Nie? Pokaż czarną marchewkę.
Wygląda jak burak.
Wygląda jak burak właśnie chciałem powiedzieć. Ale była ciemniejsza, nie?
Spróbuj.
Jak się...
Mhm.
Spróbuj.
No.
Mm, co robisz?
Marnujesz.
Jak smakuje?
Jak czarna marchewka. Nie, nie ma jakiegoś wyjątkowego smaku innego chyba. Chyba smakowało.
Podoba się?
Bardzo.
Dotarliśmy. Możemy wracać. Nie da się.
Nie da się. Na szczęście.
Rzeźby Emanuela Remieta.
Tu se przeczytaj.
No, chciałem, żeby Kasia wam coś przeczytała na temat Świerklańca, tego parku, pewnie jakiegoś pałacu. No, ale jest wszystko zamazane, no, także niestety.
A mi wcale nie jest przykro.
No właśnie. Kolejny schron. Polski schron bojowy numer pięćdziesiąt dwa Wesoła. No ale tu się nie da wejść nawet, zobacz.
Z drugiej strony nie jest. Tu jest tylko na działką jest.
No, działko.
Mhm.
Ty to jesteś chyba ekspertem w tych sprawach.
No, na pewno. We wszystkich.
Nad morzem jesteśmy?
Dodatkowo, no.
Jak to?
Falochrony są.
To są falochrony?
Mhm.
Mhm. Odkryłaś wejście. To jest tylko krata, czy drzwi są? Otwarte drzwi. Nie, nie ma żadnych drzwi. I ciemność. Kamerka jest, obserwują cię. Stowarzyszenie na rzecz Zabytków Fortyfikacji Pro Fortalicium.
Każdą sobotę miesiąca w godzinie czternastej do osiemnastej.
Tak?
Mhm.
To jakbyście chcieli sobota, W każdą sobotę? Czy w jakąś tam?
Nie, w każdą sobotę miesiąca.
czternastej?
Od maja do września. Od czternastej do osiemnastej.
Od maja. No ale od maja do września, to trzeba czekać do maja.
O, otwarciu informuje flaga państwowa powieszona na maszcie.
No. Widzicie, ile ciekawych rzeczy można się dowiedzieć? Chodź jeszcze, Kasia, przeczytasz tam, co jest napisane.
A kopułę zamaza. Jak chcesz, żebym to przeczytała, to my do jutra stąd nie odejdziemy.
Nie da rady. No, to chociaż przeczytaj, co to jest.
Obszar warowny Śląsk. Kopuła bojowa, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy.
Tędy jeszcze nie wracaliśmy chyba. Kolejna miejscowość Wojkowice. Już jesteśmy w Wojkowicach.
O.
Znowu wymyśliłaś traskę z górkami.
Nie no właśnie, jest dzisiaj jest pierwsza taka górka dopiero.
Ta pierwsza.
No może druga.
Miało w ogóle nie być górek. Już Będzin. Mówić to coś?
Do domku.
Co?
Do domku.
No, jeszcze kawałeczek. Jest i zamek. Kup se bajgle.
Podsypka.
No oscypka? Można tu kupić?
Widziałeś?
Nie.
Grilla były.
No oscypki z grilla?
No.
No ekstra.
To akurat pod tym święto.
No. Kończymy, Kasiula. Ile masz na liczniku?
Mało.
Ile?
pięćdziesiąt sześć.
No, to pięćdziesiąt sześć kilometrów. Dojedziemy do domu, będzie pięćdziesiąt siedem. Króciutka, ale fajna wycieczka, co?
Bardzo przyjemnie było.
No właśnie. Piwka dzisiaj nie będzie, bo nawet jeszcze nie ma czternastej. Nie zasłużyliśmy.
Szybko zrobiliśmy, nie?
Za mało kilometrów. No, za szybko przejechaliśmy. Tyle na dziś. Do następnego razu.
Pa!